Których oni nie słyszeli jak żywi. Chwała na wysokości, chwała na wysokości, a pokój na ziemi. Chwała na wysokości, chwała na wysokości, a pokój na ziemi. Oto mu się wół i osioł kłaniają, trzej królowie podarunki oddają. Chwała na wysokości, chwała na wysokości, a pokój na ziemi. Chwała na wysokości, chwała na wysokości, a pokój na ziemi.
Gospodarzu! Spójrz wędrowcu! Maria jest brzemienna!
Powiedz, żeby sobie poszedł.
Sprawa nadaremna. Miejsca nie ma dziś w gospodzie.
Że Panna czysta, porodziła Syna. Chrystus się rodzi, nas oswobodzi, anieli grają, króle witają, pasterze śpiewają, bydlęta klękają, cuda, cuda ogłaszają. Chrystus się rodzi, nas oswobodzi, anieli grają, króle
Witają, pasterze
śpiewają, bydlęta klękają, cuda, cuda ogłaszają.
Maryja
Panna, Maryja, Panna, Dzieciątko piastuje. I Józef Święty, i Józef Święty, ona pielęgnuje. Chrystus się rodzi,
nas oswobodzi,
anieli grają, króle witają, pasterze śpiewają,
bydlęta
pasterze w bydlętach klękają, cuda, cuda ogłaszają.
I trzej królowie,
I trzej królowie
od wschodu przybyli.
Myśl o nowym władcy trochę mnie przeraża. Pomyśl, co zrobić, by się nie zagrażał.
Ktoś się zbliża do pałacu. Czuwać straży!
Królowi może ten król, Herodowi może król ten wskaże drogę.
Tajemnicy Herod wzywa i o wasze dane pyta.
Gdzie ta gwiazda się ukryła? Gdzie nowego władcę wita? Dajcie staranie, gdzie król narodzony? A potem donieście, bo głód słać płonę.
Ciszy, głos się rozchodzi. Wstajcie, pasterze, Bóg się wam rodzi.
W tej samej okolicy przebywali w polu pasterze i trzymali straż nocną nad swoją trzodą.
Popatrz! Światło szlak oświeca, to ognisko dla nich wznieca. Nocy ciemnej strach nie bierze.
Nie lękajcie się, pasterze, wy, którzy nocą trzymacie strażę nad swą trzodą. Radość wam zwiastuję wielką i wszystkim narodom. Mowie mojej wierzcie, dziś w Betlejem mieście Mesjasz się narodził, by świat oswobodzić. Niech to będzie dla was znakiem. Jest radosnym niemowlakiem.
Jak go znaleźć? Kto nam powie?
On w pieluszkach leży w żłobie.
Pójdźmy do Betlejem żwawo, by zapoznać się z tą sprawą. Wstańcie wszyscy jak należy. Barwny orszak ku nam mierzy. Anioł w serce wlał nadzieję. Odwiedźmy Betlejem, bo maleńkie Boże Dziecię dobro daje na tym świecie.
O niebieskie duchy i posłowie nieba, powiedzcież wyraźnie, co nam czynić trzeba, bo my nic nie
A oto gwiazda, którą widzieli na wschodzie, szła przed nimi, aż przyszła i zatrzymała się nad tym miejscem, gdzie było dziecię z matką jego, Maryją. Upadli na twarz i oddali mu pokłon. I otworzywszy swe skarby, ofiarowali mu dary: złoto, kadzidło i mirrę. A otrzymawszy we śnie nakaz, żeby nie wracali do Heroda, inną drogą udali się do swojej ojczyzny.
Przyjmijcie Boże błogosławieństwo, niech ono obejmie każdego z was, tych wszystkich, którzy pomogli nam także przeżywać tą tajemnicę Bożego Narodzenia i niech ona pomaga nam dzielić się radością na każdy dzień. Tak jak tutaj mówił pasterz wspólnoty, jest coś przygotowane także, jakiś bigos troszkę na słodko, jest także i zwierzęta są, można przyjść, popatrzeć, zobaczyć, przeżyć troszkę tę atmosferę betlejemskiej szopki. Pan z wami. Niech imię Pańskie będzie błogosławione. Wspomożenie nasze w imieniu Pana. Niech was błogosławi Bóg Wszechmogący, Ojciec i Syn i Duch Święty. Bóg zapłać wszystkim za uczestnictwo w tym spotkaniu. Jeszcze będziemy trochę kolędować.
Wstańcie, pasterze, Bóg się nam rodzi. Czym prędzej się wybierajcie, do Betlejem pospieszajcie, przywitać Pana. Czym prędzej się wybierajcie, do Betlejem pospieszajcie, przywitać
Jam jest dudka Jezusa małego, będę mu grać serca uprzejmego. Graj, dudka, graj, graj Panu, graj.
Graj, dudka, graj, graj panu, graj.
Zagram Panu w kozłowe dudeczki, dla Jezusa i dla Panieneczki. Graj, dudka, graj, graj Panu, graj.
Graj, dudka, graj, graj panu, graj.
Na piszczałce i na multaneczkach, na bandurze pa i na skrzypeczkach.
Graj, dudka, graj, graj panu, graj.
Graj, dudka, graj, graj panu, graj.
Szałamaje i prawice małe, a w panięciu będą nóżki trwały. Graj, dudka, graj, graj panu, graj.
Graj, dudka, graj, graj panu, graj.
Póki tylko w ciele moim siły, póty będę grać, mój Jezu miły.
Graj, dudka, graj, graj panu, graj. Graj, dudka, graj, graj panu, graj.